Liczba statków pływających po morzach i oceanach zawiera się w granicach 50-70 tysięcy. Jest to wiele, natomiast transport morski odpowiada jedynie za 3% skażenia środowiska naturalnego. Nie, także z tej perspektywy nie jest to zbyt wiele. Największym problemem dzisiejszych dni jest emisja spalin. Żeby wyeliminować emisję do zera, tak jak sobie postawiła to Międzynarodowa Organizacja Morska do roku 2050, zdecydowanie świat potrzebuje nowych paliw, a to, co mamy do tej pory, nie zaspokaja potrzeb. Tych paliw, one nie są powszechnie dostępne. Poza tym one są drogie. I jak na dzień dzisiejszy dla armatorów, czyli dla właścicieli statków, jest bardzo trudno podjąć decyzję, jaki statek wybudować w tym momencie, z jakim napędem, na jakim paliwie, bo tak do końca nie wiadomo, czy to paliwo będzie osiągalne, czy nie będzie. Mówi się nawet o energii atomowej, to nie jest wykluczone, że będzie przyszłością. W tej chwili, jeśli chodzi o krótkoterminowe rozwiązania, to mówi się najbardziej o metanolu i amoniaku. Alfa Laval zawsze stara się być liderem, pomagając armatorom jak najbardziej ograniczyć koszta eksploatacji statku, zoptymalizować ich działanie i w związku z tym oferuje wiele technologii wspomagających, które krótkoterminowo pomogą armatorom zredukować emisje. Mam tu na myśli smarowanie powietrzne kadłuba, systemy zasilania statków właśnie metanolem. Mam tutaj na myśli firmę StormGeo, która jest w grupie Alfa Laval, która pracuje nad optymalizacją tras statków, tak aby uniknąć zatrzymań w portach. Niebawem wprowadzimy nową ofertę żaglopłatów, czyli potężnych urządzeń montowanych na pokładach statku, które pomogą napędowi wykorzystaniem wiatru. Także pierwsze takie urządzenie zostanie zainstalowane w przyszłym roku, rzeczywiście, i zobaczymy, jak to się będzie sprawdzało. Oczywiście to są wszystko technologie takie dające rozwiązania na najbliższe 10 lat, bo w 1935 roku celem jest ograniczenie emisji spalin o 15%. Także właśnie mowa o tym smarowaniu powietrznym, o żaglopłatach, to zdecydowanie pomoże rozwiązać ten problem. Natomiast długoterminowym rozwiązaniem są nowe paliwa.